Siemanko, w tym poradniku pokażę wam, jak uzyskać darmowy, prawie darmowy serwer Minecraft. Wchodzimy na stronę freeservers kropka p l. Wchodzimy w zakładkę rejestracja. Klikamy pomiń. Jeśli mamy Minecrafta Premium, klikamy tak. Wtedy jest to zupełnie za darmo. Ja niestety go nie posiadam, więc klikam nie. Rejestrujemy się tutaj. Koszt brutto tego konta kosztuje pięć złotych na zawsze. Można też dokupić wiele innych rzeczy, wchodząc ponownie na stronę freeservers kropka p l i wchodząc w zakładkę sklep. Tutaj, jak widzicie, możemy dostęp do F T P kupić, sloty i więcej ramu. E, ja już posiadam konto, mogę wam je pokazać. Jak widzicie, serwer posiada, e, posiada szesnaście slotów, e, konsole, pliki, pliki zaawansowane, komendy można dawać, e, informacja F T P. E, dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Zachęcam do dawania łapek w górę i subskrybowania. No to i piszcie, o czym jeszcze nagrywać filmiki. Cześć!